Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Gość poranka Robert Bąkiewicz, prezes Stowarzyszenia Roty Niepodległości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A mówić będziemy, ja jeszcze nie wiedziałam, zapraszając pana, o czym będziemy <laughs> mówić dokładnie, ale życie podsunęło, czyli prowokacje, jak pan mówi, tu cytat, na 99,9% ze strony policji podczas protestu, podczas zgromadzenia przy granicy polsko-niemieckiej. Jest pan no niemal pewien, że do tego doszło. Jak to wyglądało?
No tak, no to w początku chciałem powiedzieć tylko tyle, że manifestacja się udała i to jest ogromny sukces i ten ruch obrony granic po prostu rośnie w siłę i myślę, że komuś zależało na tym, szczególnie tutaj w Polsce, ale i również za Nysą, za Odrą, żeby tego typu inicjatywy nie były skuteczne, a w tej chwili jest skuteczna. No, pytanie, czy to sama policja, czy to nie służby, pytanie, czy to tylko polskie służby doprowadziły do tej prowokacji, co BND, czy miało jakikolwiek związek z tą sytuacją, dlatego że po pierwsze, na co trzeba zwrócić uwagę, kompletnie niestandardowe zachowanie polskiej policji, wręcz takie sprzeczne z logiką wydarzeń. Policja przed zgromadzeniem nie pojawia się na miejscu zgromadzenia, nie zabezpiecza tego wydarzenia. Na nasze prośby, na telefony, na komisariat, żeby się pojawili, dlatego że jest niebezpieczeństwo w ruchu drogowym, bo przybywa manifestantów i nie mieszczą się na chodnikach i zaczynają wchodzić na ulicę. Policja kompletnie nie reaguje. W końcu idziemy do policjantów z kamerami, dalej nie reagują, odmawiają nam prawa do zabezpieczenia zgromadzenia, a jest zagrożone po prostu życie, nawet zdrowie, a nawet życie manifestantów. Poza tym w takich sytuacjach trzeba zabezpieczyć też same zgromadzenie, bo różne rzeczy mogą się w tego typu sytuacjach wydarzyć, a jednak ta manifestacja nad samą granicą wywoływała ogromne, ogromne emocje. To była przecież granica polsko-niemiecka, to tym bardziej polska policja powinna dbać o to, żeby całe wydarzenie przebiegało tak jak należy. Policja odmawia nam tego prawa, rozpoczyna się zgromadzenie, policji dalej nie ma. I tutaj, żeby też wyjaśnić Państwu, przed takim zgromadzeniem, przecież doświadczenie mam ogromne, prawda? Organizowałem mnóstwo, kilkaset różnych zgromadzeń o różnej,
No głównie tak, manifestacje w Warszawie, Marsz Niepodległości, potem inne.
ale nie tylko. Ale, tak, Marsz Powstania Warszawskiego, ale i w różnych innych miejscowościach.
Tak. Tak. Ale no właśnie, to główne pytanie brzmi, czy pan zgłosił, zarejestrował to zgromadzenie?
Tak, to zgromadzenie było legalne. No, to zgromadzenie było legalne. Policja o tym wiedziała.
Nie było odmowy, bo i to się zdarzało w Warszawie, prawda?
Nie.
Dlatego doprecyzowując.
Tak.
W takim razie legalne zgromadzenie.
Nie było, nie.
Mhm.
Nie było.
I policja odmawia zabezpieczenia.
Tak, i jeszcze jest jedna dosyć istotna rzecz. Nie ma urzędnika, z reguły w takich sytuacjach jest urzędnik miasta, który też nadzoruje jakby z ramienia miasta czy gminy tego typu zgromadzenie. Ten człowiek wcześniej się awizował, że będzie, potem go kompletnie nie ma. Zostajemy sami jakby na ulicy i w normalnej sytuacji jest tak, że policja spotyka się, taki urzędnik też się spotyka z przewodniczącym zgromadzenia, instruuje o prawach, o obowiązkach, które są najczęściej tego typu pouczenia są nagrywane na wideo. Tutaj w ogóle tej sytuacji nie ma, nie ma żadnego kontaktu, nie ma żadnej relacji.
Może to pierwsza taka manifestacja w Zgorzelcu. Może urzędnik nie dopełnił tutaj wszystkich formalności, jak pan sądzi.
No nie. No, policja widziała i była informowana przez nas, to jest również uwieńczone jakby w materiałach wideo, że jest niebezpieczeństwo po prostu dla zdrowia i życia, które potem okazało się również faktem, dlatego że część osób została potraktowana gazem.
Mhm. Mhm.
Ale chciałem powiedzieć o tym, że to pokazuje, że policja chciała doprowadzić, w mojej ocenie, chciała doprowadzić do jakichś wydarzeń, które będą poza kontrolą, które dadzą jej na przykład argument do tego, żeby użyć siły, a poza tym dawała przestrzeń do medialnych spekulacji i oczerniania organizatorów i uczestników tego wydarzenia.
Mhm.
I to w mojej ocenie było celem.
No dobrze, żebyśmy też wyjaśnili naszym słuchaczom. Czyli najpierw policja się nie... Co się dokładnie wydarzyło? Czyli najpierw policja się nie zjawia na miejscu, potem okazuje się, że policjanci na miejscu są, niekoniecznie w mundurach, prawda? I dochodzi do prowokacji. Jak to wyglądało?
Tak, no, jeszcze żeby uszczegółowić, policja jest kilkaset metrów dalej, ale zupełnie ukryta, niewidoczna, nie ma umundurowanych policjantów obok tłumów.
Mhm.
Faktycznie w tłumie prawdopodobnie znajdowali się policjanci po cywilu i to się potem jakby sprawdziło, no ale to jest niewystarczające do zabezpieczenia tego typu. Tamci ludzie się po prostu nie afiszują z tym, że są policjantami, oni raczej patrzą zupełnie na takie wydarzenia, które przekraczają prawo i wtedy dopiero podejmują działanie. Potem pojawia się grupa osób zamaskowanych, które budzą kontrowersje. Prosimy te osoby o to, żeby opuściły to zgromadzenie, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że to właśnie może być element prowokacji. Te osoby nie chcą opuścić tego zgromadzenia. Później dowiadujemy się, że część z tych osób miała jakieś nazistowskie symbole, chociażby Totenkopf, jakiś, nie wiem, wilczy hak, prawda? To no, typowo nazistowska symbolika.
Ci panowie nie chcą opuścić tego zgromadzenia, pozują do zdjęć dla mediów niemieckich. No i w końcu tłum wypycha tych ludzi ze zgromadzenia i dopiero wtedy, kiedy ci panowie używają, ci zamaskowani panowie, ci prowokatorzy używają gazu w stosunku do manifestantów, tak, czyli wyciągają gaz i psikają ludzi po twarzach, po oczach. Dopiero wtedy okazuje się, że jacyś tam policjanci się znajdują na miejscu, ale policji wokół nadal nie ma. Nie ma radiowozów, nie ma, chociaż mówię, w krzokach dalej 300-500 metrów, ogromne siły policyjne z polewaczkami wody, z bronią gładkolufową, ze zwartymi oddziałami prewencji. Przy nas nikogo takiego nie ma. No i w mojej ocenie, mówię z takim pełnym przekonaniem, no miało dojść do pewnych wydarzeń, które po pierwsze pozwoliłyby policji na użycie siły wobec manifestantów.
Mhm.
Drugie, zdyskredytowały kompletnie organizatorów i cały ten ideę całego tego protestu.
Mhm.
I trzecie, miały być materiałem propagandowym do tego oczerniania i pokazywania, że to są po prostu zwykli tam no, jacyś naziści, tak, czy neonaziści, tak jak napisali Niemcy. No, żeby i polskie społeczeństwo, i niemieckie społeczeństwo miało świadomość o tym, że to są po prostu jakiś margines społeczny.
Mhm. Czyli przekaz miał być jeden. Naziści polscy protestują przy niemieckiej granicy, tak? Przeciwko jeszcze przerzucaniu migrantów.
Tak, przeciwko migrantów, czyli no rasiści po prostu, no rasiści, tak?
Mhm.
<laughs> Tak, taki w mojej ocenie, to w takiej mojej ocenie miał być po prostu przekaz. Natomiast kompletnie się to nie udało. Opatrznościowo mówię, no zadziałaliśmy tak, że najpierw zdekonspirowaliśmy policję, a potem dosyć szybko poprosiliśmy tych intruzów o to, żeby opuścili to zgromadzenie.
Mhm.
Dzisiaj okazuje się...
Pan ma doświadczenie, o tym pan mówił i to jest ważne w tym kontekście, ponieważ pan niejednokrotnie widział zachowanie policji za różnych rządów, bo to jak się okazuje nie powinno mieć znaczenia, ale jednak ma. Czyli policja już pamiętamy z lat 2014, chociażby 13, kiedy Marsz Niepodległości szedł ulicami Warszawy, kiedy dochodziło do podpaleń budki pod rosyjską ambasadą.
Tak. Tak.
To były takie najgłośniejsze medialnie prowokacje. Czy po tych latach spokoju ta policja zachowuje się jeszcze gorzej, pan teraz sądzi? Czy na powrót wróciły takie zachowania? Co się dzieje?
No i trudno mi do końca ocenić, prawda? No, natomiast to, co wydarzyło się w Zgorzelcu, to było jakieś kompletne kuriozum. Ja tutaj chciałbym też powiedzieć o tym, że ja nie jestem wrogiem policji, ja policjantom nawet dziękowałem potem już za zabezpieczenie, ale też nie znając wszystkich okoliczności, dlatego że te wydarzenia działy się dosyć szybko. I nie chcemy sobie robić wrogów z policji, bo policja nie jest naszym przeciwnikiem i to bardzo często podkreślamy. Natomiast
No tak.
ich dowódcy, polityczni przełożeni, w mojej ocenie, Prowadzili takie działania, które były zgodne z interesem niemieckim i z interesem władz polskich, które migracje jakby nam Polakom żerują. I to w mojej ocenie nie ulega wątpliwości. No, to, co zrobiła policja, ten policjant powinien zostać zawieszony, który dowodził tą akcją. Ja nie słyszałem o tym, żeby on został zawieszony. No przecież ludzie ucierpieli w tym wydarzeniu przez brak zabezpieczenia policji. No przecież dostali ludzie po oczach gazem, tam starsze osoby jakieś zostały też potraktowane tym gazem. Nie wiem, jak dalej ta sytuacja się ułożyła, czy problemy ze wzrokiem się utrzymują, czy się nie utrzymują, ale no, to jest kompletnie wina policjantów. I tutaj trzeba pamiętać też o tym, że po zmianie władzy no, z naszej strony są obawy o to, jak policja będzie się zachowywała. W ostatniej manifestacji na innym przejściu granicznym, którą organizowaliśmy, policja chciała użyć wobec nas oddziałów prewencji zwartej, ale nie użyto w konsekwencji, ale widzieliśmy, że też jakieś zamiary tych policjantów są no bardzo, bardzo jakby dziwne, no nie odpowiadające jakby sytuacji, nie odpowiadające też na zagrożenia, które tam miały miejsce. No i jest z naszej strony organizatorów obawa o to, że dzisiaj policja będzie starała się po prostu no, zachowywać w sposób niestandardowy i to potwierdza Zgorzelec. No to Zgorzelec potwierdza, że policja brała udział w jakiejś ustawce, nie tylko policyjnej, ale ja uważam, że służb, że trzeba patrzeć, jaki na przykład związek z tą całą sytuacją mogło mieć służby niemieckie. Bardzo istotną sprawą jest to, że dowódca całej akcji i kilku policjantów mówiło nam, że oni czekają na decyzję strony niemieckiej, czy podejmowane działania strony niemieckiej. No jakiś kompletny absurd.
Mhm.
No jesteśmy w Polsce, jest polska policja, jest polska manifestacja. Manifestacja w dużej mierze wymierzona przeciwko Niemcom, przeciwko ich polityce wrzucania, wpychania do Polski nielegalnych migrantów i za to mają odpowiadać Niemcy.
Mhm. A tu czeka się na decyzję Niemiec. No właśnie, pytanie o to, co tak naprawdę zadecydowały Niemcy już teraz, jeśli chodzi o migrantów.
Tak.
Przeciwko czemu był ten protest? Czy niepokojące na tyle są zdarzenia z polsko-niemieckiej granicy, że już musimy się obawiać? Jak wyjaśnić te, no właśnie, mocno niepokojące zdarzenia, które faktycznie miały już miejsce, czyli informacje o tym, że przerzucani są do Polski migranci, były wideo, było można zobaczyć takie różnego rodzaju zdarzenia. Czy to rzeczywiście jest tak, że policja, bo jeden przypadek na pewno opisywaliśmy w Republice i informowaliśmy widzów, że policja, znajdując człowieka, który znajduje się na terenie Niemiec, bezdomnego, jak się okazuje, trudno było go zidentyfikować, ale po prostu Wysłała go do Polski. Czy tak się dzieje również z migrantami?
Do Polski. Mhm. Tak dokładnie dzieje się z migrantami. No, ja otrzymuję ciągle jakieś nagrania wideo, które potwierdzają tego typu tezę. Chociażby wczoraj dostawałem tego typu nagrania pokazujące, jak niemiecka policja wjeżdża na terytorium Polski sama i, przepraszam za słowo, wyrzuca tych migrantów i zostawia ich po prostu zwyczajnie na ulicy. No widać po kolorze skóry, że to są ludzie no, czy z Afryki, czy z Azji, no, że to są obcokrajowcy, no, że to są osoby raczej nie z Polski. I nie dzieje się to pod kompletnym nadzorem polskich służb. Pamiętajmy o tym, że Niemcy wprowadzili kontrole graniczne. Po polskiej stronie nie ma kontroli granicznej. Wszyscy mówią Schengen, otwarte granice. To jest nieprawda. Niemcy kontrolują własną granicę i działają na terytorium Republiki Federalnej Niemiec, ale działają również na terytorium Polski. Ja jeszcze chciałbym o jednej rzeczy powiedzieć, bo zapomniałem powiedzieć w kontekście tej prowokacji. Bardzo dziwną sytuacją było to, kiedy policja jakby wspólnie z jednym z tych prowokatorów chodziła i poszukiwała jego telefonu. Prosiła mnie o reakcję, prosiła mnie o to, żebym ogłaszał, żeby ten telefon został zwrócony. Potem mi dziękowała za zaginiony telefon. No to jest kolejna jakaś poszlaka, która świadczy o tym, że policja nadzwyczaj była zainteresowana tymi ludźmi, w pomocy tym ludziom, którzy no, w naszej ocenie byli po prostu zwyczajnie prowokatorami, którzy zachowali się w sposób no, niedopuszczalny, przynajmniej niechciany przez organizatorów. I to jest naprawdę bardzo, bardzo dziwne. No, nie wiem, czy pani redaktor spotkała się z tym, że po zaginięciu jakiejś rzeczy policja jeździ po mieście i szuka zaginionej rzeczy. No, raczej jest tak, że policja spycha takiego petenta i mówi, weź sobie sam to załatw i rozwiąż swój problem samodzielnie. A tutaj jest zupełnie odwrotne zachowanie, jakby ten telefon miał jakieś ogromne znaczenie i ten człowiek był nadzwyczaj chroniony, tym bardziej, że to była jedna z osób. Mówię, wiele tych informacji dowiedzieliśmy się dopiero już po jakby post factum, no bo to trudno w takiej dynamice mieć pełny przegląd sytuacji. Post factum dowiedzieliśmy się, że ta osoba używała gazu, że ta osoba miała totenkopfa jakiegoś wytatuowanego, czy nie wiem, henną nałożonego na rękę. To jest znak taki nazistowski, prawda, SS. No to no mówię, i taka osoba podlega po prostu tutaj opiece ewidentnie polskiej policji.
Tu stawiamy kropkę. Serdecznie dziękuję za tę relację, za tę rozmowę. Robert Bąkiewicz naszym gościem. Dobrego dnia.
Dobrego dnia, dziękuję.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.